Zapraszam do obejrzenia filmiku, w którym pokażę, w jaki sposób w programie InteriCAD stworzyć, zamodelować i zwizualizować komodę, jak na załączonym obrazku. Przechodzę do modułu najpierw InteriCAD 2D Design, moduł do tworzenia pomieszczeń. Tą komodę umieszczę w danym pomieszczeniu w bardzo szybki sposób. Wstawię pomieszczenie z dowolnymi drzwiami balkonowymi i przejdę od razu do obszaru VR, to znaczy wirtualnej rzeczywistości, gdzie będę tworzył już w danym pomieszczeniu tą komodę, dzięki czemu efekt na wizualizacji będzie bardziej naturalny. W tym pomieszczeniu każdy element, każdy model mogę edytować, usuwać, jak na przykład tą sztukaterię mogę usunąć, gdyż być może kolidowała ona by z moją komodą. Będę pracował na module kuchennym przede wszystkim, dzięki czemu w zautomatyzowany sposób możemy wstawiać szafki. Zacznę od szafki stojącej jednodrzwiowej, gdzie możemy definiować parametry, szerokość, głębokość, wysokość. Możemy też edytować pod poniższym przyciskiem styl frontów. Mamy kilkanaście, kilkadziesiąt styli frontów, z których możemy wybierać. Wybieram dany styl, którego będę chciał użyć w tych akurat drzwiach. Sposób wstawienia na cokole na wysokości 100. Klikam, dosuwa mi tą szafeczkę do ściany. Drugim elementem tej komody będzie szafka z szufladami, z czterema szufladami. Zmienię styl frontu, chciałbym, żeby te szuflady miały fronty gładkie. Mogę zmienić w dowolnym momencie. Wstawiam. Widać, wymiary są inne, dlatego w dowolnym momencie też mogę edytować te wymiary, wpisywać dowolne wartości w milimetrach. Dosuwa mi automatycznie, licuje boki obu szafek i kolejną szafką także będzie szafka stojąca, jednodrzwiowa, tym razem drzwi prawe. I wrócę do poprzedniego stylu frontu, którego użyłem także w przypadku tych pierwszych drzwi. OK. Wstaw, sposób wstawienia dokładnie ten sam.
Mogę zmieniać w dowolnym momencie ustawienie kamery, pochwyty. Mam tu możliwość edycji, ustawienia parametrów. Zainstalowane mam akurat te pochwyty, ale w dowolnym momencie mogę je zmienić, parametry, sposób wstawienia, a także na przykład edycja blatu. To się przydaje nie tylko w kuchni, można po prostu dzięki temu stworzyć listwę w szafkach z danym nawisem, tu dam po 10 mm i automatycznie względem tych szafek, które na razie zbudowałem, dodaje mi blat. Zmieniam na szafkę wiszącą. Kolejny element, tą środkową część naszej komody będziemy tworzyć. Szerokość 900, głębokość to samo co poprzednio, wysokość 300. Wybieram inny typ wstawienia, tym razem to będzie na blacie, czyli na tej listwie, którą ustaliłem, i względem szafki, czyli wybieram szafkę, względem której będę wstawiał, położenie wypośrodkuję, dzięki czemu idealnie zostaje wypośrodkowana ta szafeczka względem szafki z szufladami. Mogę edytować poszczególne elementy, a także mogę usuwać części obiektów. W tym wypadku usuwam półeczkę środkową z tej szafki. Chcę, żeby szafka była zupełnie pusta. Usuń, tak. W ten sposób wstawiłem środkową część naszej komody i teraz będę wstawiał jeszcze pozostałe szafeczki. To także będą szafki wiszące. W pierwszej kolejności będzie to szafka wisząca dwudrzwiowa, przeszklona. Także zmieniam szerokość, głębokość na 580 i wysokość. Tu wybiorę wysokość 700. Typ wstawienia nad wskazanym obiektem. Kolejny z kilkunastu sposobów, w jaki sposób mogę wstawiać względem siebie w szafki. Tutaj będę licował do prawej krawędzi i w ten sposób wstawiłem dwudrzwiową szafeczkę względem prawej krawędzi. I teraz jeszcze dosunę do niej jednodrzwiową o głębokości 580, 700. Proszę zobaczyć, jak wyglądałoby sposób wstawienia, jeśli wybiorę na danej wysokości. Po prostu wstawię ją na danej wysokości. Zamykam tą funkcję i wstawię ją tak samo jak poprzednie szafki względem tego elementu. W ten sposób stworzyłem zasadniczą część szafki. Zaraz pokażę, w jaki sposób jeszcze Możemy dodawać poszczególne elementy, ale jeszcze pokażę, jak przesuwać uchwyty. Mogę po prostu zaznaczyć dany uchwyt, czy po prostu każdą dowolną obiekt i przesunąć go o dany wymiar, wpisując ten wymiar konkretny, bądź przesunąć go ręcznie. Zatwierdzam i w ten sposób przesuwam uchwyty o konkretny wymiar. Oczywiście też widok, który ustawiam, jest dowolny. Zamknę bibliotekę z modułu kuchennego, to już nie będzie nam potrzebne. Pokażę jeszcze kilka parametrów edycji obiektów. Możemy grupować obiekty, czyli zaznaczyć grupę obiektów i w tej chwili, jeśli będę wybierał ten obiekt, on będzie zgrupowany w ten sposób. Grupujemy, możemy także je rozbijać. Każdy obiekt możemy skopiować. Jeśli zatwierdzę tutaj funkcję kopiuj i potwierdzę Enterem, on skopiuje ten dany obiekt do punktu bazowego, ale ja go jeszcze przesunę o minus 720 w dół, czyli będzie w dolnej krawędzi szafki. W ten sposób możemy kopiować każdy obiekt. Możemy zaznaczyć grupę obiektów, przesunąć całą grupę. Usunę tą komodę do podłogi, czyli przesunę ją o minus 90 w dół. Odznaczam obiekt. I teraz przejdę do modelowania w obszarze kadowskim. Program ma wbudowany moduł kadowski, w którym jest też stworzone to pomieszczenie, które wcześniej dodałem. W tym pomieszczeniu mogę dodawać własne obiekty. Najpierw stworzę, wpisując w pasku poleceń kolejne wymiary 520 polilinią 580, czyli dodałem 60, 900 i 580. To jest ta listwa wieńcząca. Tutaj mamy możliwość wyciągania danego obiektu po ścieżce. Ścieżkę wrysowałem. Teraz wybieram typ listwy. Mogę po prostu przekrój ręcznie wybrać, ale wybrałem typ z biblioteki. To jest ta listwa wieńcząca, która będzie na naszej szafce. Tutaj też mogę w danym miejscu usytuować, ale na razie tylko przesunę na wysokość górnej krawędzi. Później pokażę jeszcze, jak w obszarze VR możemy równać. Jeszcze stworzę tutaj ręcznie zarys tej listwy dekoracyjnej, który później wyciągnę funkcją extrude do góry. 868 to jest szerokość, 70 powiedzmy wysokość tej listwy. Zmienię kolor linii na czerwoną, żeby zaznaczyć sobie linię środkową, dzięki czemu łatwiej będzie mi tu naszkicować wzór tej listwy. Ten szkic może być dowolny, ja tu funkcją polilinii narysuję łukiem jednym. Możemy wpisać konkretne parametry, konkretne wymiary łuku. Możemy to robić ręcznie. Mamy funkcję odbicia. Wrysuję tu jeszcze jedną linię środkową pomocniczą i odbiję tą linię, którą wcześniej dodałem. Mam funkcję ucinania danej linii do obiektu, usuwania. W ten sposób mam połowę naszego szkicu. Funkcją lustro odbiję jeszcze względem środka. Teraz mogę usunąć tę linię. Funkcja wyciągania działa na zgrupowanych poliliniach, dlatego zanim wyciągnę, muszę wybrać modyfikuj, edycja polilinii. Wskazuję jedną z polilinii, klikam Enter, czyli będę łączył te polilinie, zaznaczam zarys, w tej chwili one są połączone. I funkcją extrude mogę wyciągnąć ten zarys nadać mu dowolną wysokość. Wybieram wysokość 10, to także w milimetrach i przenoszę te elementy, które wymodelowałem, do obszaru wirtualnej rzeczywistości. One dały się w tym miejscu, w którym je budowałem właśnie w modelingu, ale tu mam taką funkcję równaj obiekty, dzięki czemu mogę w szybki sposób wyrównać obiekty względem szafki. To są trzy osie, względem których równamy. W ten sposób dodałem to. Pokażę też, w jaki sposób możemy edytować ręcznie te poszczególne obiekty. Zaznaczę sobie tą listwę dekoracyjną. Tutaj też oczywiście mamy funkcję obracania. Możemy obracać względem dowolnej osi. Jak wpiszę 270, widać jest do góry nogami, dlatego wpiszę 90. Mogę przesuwać, łapiąc za charakterystyczny punkt. To przeciągnę ją do góry trochę, no ale oczywiście najlepiej działa ta funkcja obiekt równaj obiekty i też tą funkcją zedytuję ten obiekt i wyrównam względem naszej szafki środkowej. Względem osi zielonej, czyli osi X, wyśrodkuję, czyli ona jest wyśrodkowana teraz w szafce. Maksymalny wymiar względem osi niebieskiej, czyli Y. OK. Jeszcze tu przejdę do osi czerwonej.
Muszę odznaczyć tą poprzednią niebieską. Maksymalny obiektu i minimalny wskazanego obiektu. Jeszcze przesunę o grubość pojedynczego panelu, czyli o 16 w dół. I w ten sposób dodałem w szybki sposób obiekt wyśrodkowany. W jaki sposób nanosimy tekstury? Najszybszym sposobem jest po prostu przeciąganie, upuszczanie tekstur z folderu Windowsowskiego. Możemy na daną powierzchnię nałożyć te tekstury. One są jeszcze niezgrupowane, bo te tekstury także, zaraz to pokażę, możemy w dowolny sposób grupować. A tak to mogę po prostu przeciągnij, upuść teksturę z JPG. No i teraz pokazuję sposób, w jaki grupujemy. Wybieram daną teksturę i przenoszę ją na wszystkie kolejne. Tak, teraz ta szafka jest zbudowana z jednej tekstury. A teraz będę pokazywał, w jaki sposób możemy wizualizować. Jednym przyciskiem włączam oświetlenie, wizualizacja jest dwuetapowo. Najpierw włączamy oświetlenie, później dokonujemy właściwego renderu. To pokażę w czasie rzeczywistym tą pierwszą wizualizację. Czekamy, aż błąd współczynnika oświetlenia spadnie poniżej 1%. To trwa kilkanaście sekund. Mogę zatrzymać. Widać, oświetlenie jest włączone. Automatycznie mogę scenę rozjaśnić bądź pociemnić. Tu mam okno poglądowe i teraz włączam render. Szybszym silnikiem renderującym program ma wbudowane dwa silniki. Tu już uwydaczniają się parametry szafki. Każdy styl frontu ma przypisane parametry ustawienia odbicia, chropowatości, czyli te parametry fizyczne materiału. Oczywiście każdy parametr mogę dowolnie edytować. A tak to wygląda już po przeliczeniu w tym szybszym silniku renderującym. Efekt widać na własne oczy w czasie rzeczywistym. Tak to się prezentuje. Widać połysk na szafce, połysk na podłodze, chropowatość, odbicie, jakie daje ta szafka. W dowolnym momencie później mogę też zmieniać widok, zmienić ustawienia kamery. Jest też możliwość klonowania materiałów. Mam zapisane poszczególne moje projekty w takim module, który nazywamy modułem klonowania. Skąd mogę ściągnąć inne tekstury wraz z ustawieniami materiału. Wybieram tutaj takie surowe drewno. Widać, jak mam pogrupowane te szafeczki. Jeszcze zaznaczę poszczególne drzwi i przeliczę jeszcze raz. Tym razem właśnie dla tego materiału. Tak to będzie wyglądało na renderze poglądowym. Jeszcze dla rozwinięcia tego pokażę może z ciemniejszym materiałem.
Czyli w bardzo prosty, szybki sposób już na przeliczonym oświetleniu możemy edytować materiał, pokazać kilka propozycji, jak ta szafka może wyglądać w zależności od tekstury frontu. I przeliczam jeszcze raz dla tego ciemnego frontu. Tak to wygląda w silniku renderującym Raytrace. Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać w drugim silniku renderującym, który pozwala uzyskać jeszcze lepsze efekty, jeszcze lepsze parametry, ale wyłączę oświetlenie i jeszcze zedytuję tą szafkę. Jeszcze jednej funkcji nie pokazałem. W dowolnym momencie możemy edytować nasze modele. Przesunę całą szafeczkę, zaznaczę wszystkie obiekty względem osi pionowej do góry o 100 i dodam jeszcze cokół w module kuchennym. Mam możliwość automatycznego dodania cokołu, który doda nam go względem szafeczek. Tak, w szybki sposób już po przeliczeniu wizualizacji mogę jeszcze edytować obiekty, a tak ten model będzie wyglądał wyrenderowany na wyższych parametrach w silniku renderującym fotonowym. Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Zapraszam do kontaktu, jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania.